Opowiem pewną historię z mojego życia. Ona jest prawdziwa, w stu procentach prawdziwa, ale to jest raczej wyjątek niż reguła. A mówię to w kontekście dzisiejszej audycji, czyli jak Bóg kieruje naszymi okolicznościami. Nie wszystkie okoliczności pochodzą od Boga, ale niektóre są przez Niego przygotowane. Oto ta historia. To było prawie dwadzieścia lat temu. Jeździłem wtedy takim starym, ponad dwudziestoletnim autem. Jechałem w tym, tym momencie do Poznania, do klienta. No i to było tak, że w tej chwili, tak już dopowiadając, w tej chwili za moje usługi płacisz przed szkoleniem, spotkaniem. Natomiast wtedy było tak, że po spotkaniu, często jeszcze z tygodniowym, dwutygodniowym, czasami miesięcznym opóźnieniem, tak wystawiałem fakturę, znaczy fakturę wystawiałem normalnie, ale płatność była z tym opóźnieniem. No więc dla nas każdy taki wyjazd, każdy stracony klient, każde stracone szkolenie to by było coś strasznego. Mieliśmy auto, które co chwilę nam się psuło. No, nasza sytuacja finansowa nie była najlepsza, jak się domyślasz. I jechałem i nagle auto zaczyna gorzej jechać, z tyłu pojawia się jakiś biały dym, e, oczywiście z mojego auta. E, no i załamałem się, mówię, no trzeba gdzieś zjechać. Przejeżdżałem przez jakąś małą miejscowość, której nie znałem. No i patrzę, na szczęście obok jest przystanek autobusowy. E, czyli to, to była taka wioska wzdłuż drogi, był przystanek autobusowy. Zjechałem na ten przystanek i tak wyłączyłem auto, oparłem się tak o, o podgłówek w fotelu i mówię, Boże, Boże, dlaczego taki załamany? O, y, miałem zamknięte oczy wtedy, otworzyłem oczy, patrzę w lusterku, a tam za mną y, widzę warsztat mechaniczny. Tuż obok był warsztat mechaniczny, którego nie widziałem, więc o, ucieszyłem się, poszedłem do tego warsztatu, powiedziałem temu człowiekowi, co się stało. On mówi, okej, ale to jest piątek dzisiaj, więc no najwcześniej za czwart- środa, czwartek coś zrobię. Ja mówię, ale dzisiaj pan by mógł. On mówi, nie, nie, to coś poważniejszego, to nie ten. Więc mówię, no dobrze, ja potrzebuję dostać się do Poznania. Mówię, ja zapłacę, może by pan mnie dowiózł. Chociaż myśląc, że zapłacę, to już mówię, Boże, <laughs> przecież to są ostatnie moje pieniądze. Ten człowiek mówi, nie, ja nie mam teraz czasu, coś tam. Ale mówi, tutaj jest, tutaj jeździ autobus, proszę pójść zobaczyć. No i dobrze, zostawiłem mu to auto, wracam na ten przystanek, stoję przy nim, tak już, już mam dochodzić do tej tablicy, gdzie jest rozpisane. I nagle podjeżdża jakieś auto, zatrzymuje się, otwiera, yy, otwierają się drzwi i wychodzi mój kolega yy, i mówi, o cześć, co tutaj robisz? Ja mówię, właśnie zepsuło mi się auto i a muszę się dostać do Poznania. Ja mówię, wiesz co, to dobrze się składa, ja akurat jadę do Poznania, wsiadaj. I dzięki temu zdążyłem. Oczywiście nie zawsze Bóg tak robi, ale to była taka sytuacja, w której Bóg pocieszał mnie, zatroszczył się o to, żebyśmy pojechali. Co więcej, jak tam przyjechaliśmy i ten, ten klient, z którym rozmawiam, mówi, a jak będziesz coś tam mówi, a to może jeszcze coś tam Zostajesz? Ja mówię, nie, bo muszę wracać pociąg, mam o tej godzinie. Ja mówię, a czemu pociąg? Ja mu opowiadam tą historię, a on mówi, a wiesz co, no to może ja ci zapłacę teraz, od razu po tym szkoleniu. I nawet on nie wiedział, <laughs> jak byłem mu wdzięczny. Ja mówię, wiesz co, jeżeli możesz, to byłbym wdzięczny. I Bóg się o nas zatroszczył. Bóg kieruje też okolicznościami i trochę więcej o tym dzisiaj. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy teraz Księgę Wyjścia, historię o tym, jak Mojżesz został wysłany do Faraona, ale zanim został wysłany, spotkał Boga w krzaku gorejącym i mówi do Boga, że on nie pójdzie. Jedna z jego wymówek brzmiała, jestem jąkałą. A na to Bóg mówi, ja, y, y, twój brat będzie przemawiał za ciebie, ty powiesz wszystko bratu, brat będzie przemawiał za ciebie. Mówi, idź, kiedy będziesz szedł, to go spotkasz. I wiemy, że Mojżesz nie poszedł od razu, poszedł pożegnać się z, ze swoją rodziną i kiedy szedł do Izraelitów i pewnie miał mnóstwo wątpliwości i pewnie gdzieś w tyle głowy było, Bóg powiedział, że spotkam Aarona, a jakoś go nie widzę. I kiedy już dochodził, czytamy tak. Odezwał się Pan do Aarona. Wyjdź na pustynię, by spotkać się z Mojżeszem. Poszedł i spotkał się z nim na górze Boga. Ucałowali się wzajemnie. Mojżesz przekazał Aaronowi wszystkie skierowane do siebie słowa Pana i opisał wszystkie cudowne znaki, w które Pan go wyposażył. Po przyjściu Mojżesza i Aarona zebrali starszyznę synów Izraela. A Aaron przedstawił wszystkie słowa wypowiedziane przez Boga do Mojżesza i kazał wykonać przed ludem owe znaki. Lud uwierzył i cieszył się, że Bóg nawiedził synów Izraela i że zobaczył ich ucisk. Pochylił się lud i złożył pokłon. I o tym ludzie za chwilę, znaczy w następnej audycji, <laughs> no bo za chwilę, jutro. Natomiast mm, bardziej o tym, jak Mojżesz spotyka Aarona. Myślę, że w tym wszystkim, kiedy Mojżesz szedł, kiedy czytamy, że ten zły duch o mało go nie zabił, kiedy mogłem się w nim mnożyć wątpliwości, bo to tak jest, nawet jeżeli czujesz, że coś masz zrobić, że coś jest od Boga, to i tak wątpliwości są. Pamiętam pierwsze audycje, kiedy czułem prawie trzy lata temu, że Bóg chce, żebym rozpoczął takie nagrania. I pamiętam, nie wiem, pierwsze kilka tygodni nagrywałem to i cały czas z tyłu głowy miałem to bez sensu, po co to robisz i różne, różne rzeczy. Dzisiaj, prawie trzy lata później, widząc pewne owoce, wierzę, że jest ich więcej, ale pewne miałem okazję zobaczyć, jestem Bogu wdzięczny za to, że pozwolił mi zacząć tą służbę, ale to jest tak zawsze, że nawet jeżeli masz poczucie, że robisz coś dobrego i właściwego, to przychodzą momenty, kiedy zaczyna, zaczynasz mieć wątpliwości. I wtedy Bóg na różne sposoby nas pociesza, między innymi właśnie w taki sposób, że przysyła jakichś ludzi, że okoliczności się układają, tak jak wtedy. I teraz musimy zrozumieć, że to jest trochę, jak mówi Psalm osiemdziesiąty szósty, że to jest znak, zapowiedź pomyślności. To jeszcze nie jest pomyślność. Tak samo jak tamto pojechanie do tego klienta, to, że wróciłem, że Nawet później jak odbierałem to auto, to no, okazało się, że ten człowiek naprawdę potraktował mnie uczciwie, nie, nie zapłaciłem też aż tak dużo, że jakieś pieniądze mieliśmy na życie. To był znak, zapowiedź tego, że Bóg kiedyś zmieni naszą sytuację i zmienił. Już mówię z tej perspektywy, że zmienił, ale w tamtym momencie to był tylko znak, zapowiedź pomyślności. I też potrzebujemy to zrozumieć. Nie każde okoliczności pochodzą od Boga i temu <laughs> jeszcze się za chwilę przyjrzymy, znaczy nie w tej audycji, ale w najbliższych. Natomiast chodzi o to, że co jakiś czas Bóg daje nam takie rzeczy, żeby nas pocieszyć, żeby nas wesprzeć, bo wie, że tego potrzebujemy. Niektórzy myślą tak, o jak okoliczności się dobrze ułożą, to znaczy, że Bóg za tym stał, a jak nie, to znaczy, że za tym nie stał. To nie jest aż tak proste. Przecież kiedy Mojżesz poszedł do faraona, to faraon cały czas mówił mu nie, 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 nie. Dziesięć razy mu to powiedział, zanim w końcu się zgodził. Więc nie zawsze okoliczności są sprzyjające, tam były nawet gorsze i temu też się przyjrzymy w następnych audycjach, ale chcę pokazać, że czasami są takie prezenty od Boga. I teraz, co w momencie, kiedy to jest znak, zapowiedź pomyślności, że człowiek mówi, często nasza skażona grzechem natura mówi coś takiego, mówi sobie, Boże, no dobrze, no znak, jakaś zapowiedź, ale dlaczego, dlaczego nie rozwiązanie? Okej, to jest taka Boża pociecha, Boża wskazówka na drodze życia. Zaufaj Bogu, jak mówi Psalm trzydziesty siódmy, powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, On wszystko dobrze uczyni. Bóg ostatecznie ze wszystkiego wyprowadzi dobro. Bóg ostatecznie zatroszczy się o ciebie. Ale w momencie, kiedy to jest tylko znak, zapowiedź pomyślności, a nie ta pomyślność, której oczekujesz, ufaj Bogu, bo ona nadejdzie. I Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty nie zostawiasz nas samych na drogach naszego życia, że Ty działasz w naszym życiu, że Ty nas pocieszasz, że Ty posyłasz ludzi, że Ty kierujesz okolicznościami, że Ty wewnętrznie pocieszasz nas przez swojego Świętego Ducha. Dziękujemy Ci za to. Dziękujemy Ci, że jesteś dobry, dziękujemy Ci, że nas kochasz, dziękujemy Ci, że o nas się troszczysz i dziękujemy Ci za wszystko, co dla nas w życiu przygotowałeś. Amen.